Cześć, siemanko widzowie, z tej strony pan Rolnik, tak kurde, pan Ryszard, a to kolejny odcinek z naszej serii pod tytułem Rodzinne Gospodarstwo. Dziś ze mną jest właśnie sprzedawca Tira, właśnie sprzedajemy swoją słomę, właśnie na przelew przyszedł, super. A my co widzowie, kupujemy tak, jedną rzecz kupujemy, dokładnie kupujemy siekierę. I dzisiaj widzowie akcja las. Mamy tutaj przygotowany już wózek pożyczony od kolegi. I co, wsiadamy w 60, bo nie powiedzieć, gdzie jedziemy wycinać. O Jezu, przepraszam widzowie, ale ten śnieg mi się co chwilę. Idziemy wycinać lasek. No właśnie, wy jeszcze o tym nie wiecie o tym lasku, ale ogółem mam taki lasek. Jak się dowiedziałam ostatnio, że go kupiliśmy z gospodarstwem. Właśnie dlatego się dziwiłem, dlaczego to takie drogie jest łącznie. Ale się okazało, że jeszcze oprócz gospodarstwa las zostaliśmy. Będę walczył z śniegiem. <laughs> To jest wojna. I leci śnieg.
To już nie dodawaj tego śniegu, jak on znika, bo jest za ciepło.
No to trudno. Jak się usuwa, to się usuwa, jedziemy. O mój Boże, kurde. Teraz coś sam się dodał. Tu, tu. I na dwa koła 60. Jedziemy do końca, dobra. Właśnie, widzowie, koło, przejdziemy o mój... Dobra, już nie dodaję go. Widzowie, teraz może... Właśnie, koło mleczarni sobie przejedziemy. A wy? Gdzie tędy, tędy. Tu, widzowie, koło mleczarni wy jeszcze nie byliście. To fajna taka mleczarnia zrobiona. Przeze mnie. <laughs> A przez kogo? Dobra. Czekajcie, to tak wejdziemy w tę dróżkę. Czekamy jeszcze na szwagra, bo ogółem miał przyjechać. Czekajcie, tu gdzie zajdziemy. Ten najpierw zaczniemy. Dobra, ścinamy. Pyk. I super. Ale dobrze. O, i leci drzewo. Czekamy jeszcze tylko, jak mówię, na szwagra. A szwagier przyjedzie. Bo on, nie wiem, on mówi, że jak o Jezu.
Mój Boże, jak ja nie... Gdzie te drzewo? Jezu, widzowie, jak ja nienawidzę. O kurde, ktoś przyjechał. Ty może szwagier. O kurde, jest szwagier. O kurde, siema szwagier.
Siema!
Kurde, ty widzę, że no poważnie podchodzisz. <laughs> No dobra, tutaj już tutaj chodź.
Trzymaj stary.
Ile...
Leci.
A, widzę właśnie. Ile tam, jaką tu oceniasz długość? Mój Boże, uważaj.
3 metry. Do 3 metry gdzieś. O, weź to taksi już. Wróć, ja czego do ciebie.
To tutaj chodź, już będziesz brał powoli. Czekaj. To jest 4 metry.
Ale ja gęsto w tym lasie nic nie widzę.
Tu. O kurde, jaki ciężki to. Tutaj masz. A ja tam idę ciąć.
Nie widzę przez te chaszcze.
Kurde, bo to jest tak ciemno już. <laughs> Już 19. Tutaj, czekaj, to ja idę dalej ciąć. Bo ty szwagier się znasz to. Kurde, ale... No widzowie, kiedyś to się narobiło tej...
To, że ja usługi na pełną gametę prowadzę, to wiesz. Ja wszystkim się znam.
Ach, dobra, teraz tniemy. Tu będzie 3 metry masz.
Kurna mać. Tym dziadostwem.
Kurde.
Poczekaj, bo się guzik od hydrauliki mi się zacina. Nie chcę docisnąć. Nie ma czasu, kiedy naprawić.
Robota cały czas.
Jo.
U nas też w sumie cały czas robotę mamy. Teraz jakby już nie tak dużo ten, teraz jeszcze przy tych kurach, wiesz. Bo tu większość ogółem będzie... Czekaj, to ogółem większość będzie na budowę szła.
A co będziesz stawiał?
Wjadę taką pod kombajn, bo planujemy już z młodym nowy sezon, wiesz, kupić ładny kombajn, a tam pod wiatr to nie będzie pewnie miejsca, jak my kupimy. Rozumiesz?
A co to za kombajn? Jak można wiedzieć?
Nie wiem, może jakiś bizon kolejny, zobaczymy, wiesz, jeszcze musimy popatrzeć w internetach, w OLX-ach, czy właśnie patrzymy te oferty. Wiesz, jak za niedługo coś się trafi, to się, wiesz, nawet kredytu trochę weźmie i tak się go spłaci, i tak. A jak weźmiesz kredyt, to samo co byś kupił go, tylko że później zapłacisz. Tak naprawdę.
Dobra, to już letkie jest. Tutaj odetniemy czubek. No i tutaj taki jeden dłuższy będzie.
Czubek to z ciebie dobry.
Ty już cicho bądź. To co teraz wiąż amerykański dajemy?
Nie, bo będzie nie, właśnie, bo się pobaguje.
O, tutaj jeszcze jakiś świerk jest. Dobra, tylko daj mu jak coś tu uważaj, bo tam może na ciebie poleci.
To tak już nie widniło. Się nie wypłaci.
No, dobra.
O boss.
<laughs> Widzę, że wlezło. Ty, ty, ty. Książki to mi nie przedstawiaj.
Co za że ja pienię chcę popchnąć, a ona cała idzie do przodu.
Bo ona się ekscytuje, nigdy nie była w lesie. Także się
Ręcznego nie zaciągnęłeś.
Ty, jestem na wysokościach, a ty nie.
Potem.
Już, o. Bo tu, tak ogółem myślałem, może tu kiedyś coś sobie wybudować.
Co ty byś tu wybudował w tych chaszczach?
No wiesz, no to wystarczy trochę wyobraźni.
Ty, ja mam taką frezarkę, to bym mógł tutaj to zmulczować wszystko.
A na razie to poczekaj z tym mulczowaniem i tak dalej.
Tylko to droga usługa jest, wiesz?
A, no to nie, na razie nie. Nie jestem za bogaty.
Bo to łańcuchy i te.
Rozumiem, rozumiem.
Często w szybę strzela coś.
Kurde. Czyli to niebezpieczna praca. <laughs> A ile tak, na przykład jakbym wyciął tak z 3-4 pnie, co nie? I jakbyś miał to mi z...
Tak od stówa, tak no nie wiem, 200 od pnia gdzieś.
No to szczerze, myślałem, że trochę drożej nawet będzie, wiesz?
Dwie, trzy. Zależy jakie pnie, zależy jakie pnie i jakiego drzewa.
Kurde. Ty pa, jeszcze brzozę sobie zetniemy. Pa, jak fajnie mi się udało tutaj.
Ty, bo tu już prawie pełno.
Pełno już prawie. Ty, dobra, aby tak tyle załadować, ile można, a resztę to się tu zostawi. Tu się w taki stół pokłada, wiesz jaki. Dobra, tu masz pierwszy.
Leci teraz ta robota. No. Ty szwagi tam na budowie masz, to tam można, że im pomożesz kiedy tam w budowie tej wiaty?
Oczywiście, ty na wiosnę mogę pomóc, na wiosnę na razie nic nie mam, żadnych zleceń.
No, zobaczymy, no, my pewnie pod lato coś takiego. Jakby zależy, kiedy kombajn kupimy, czy jeśli w ogóle w tym sezonie kupimy, no to tak przed latem, jak kupimy, no to będziemy budować, a jeśli nie kupimy, no to Grzesiek nam przyjedzie kosić. Ale ładnie, 3 metry idealnie.
Takim większe jakieś zlecenie mi się szykuje, to budowa tego, czekaj, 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 miałem ci powiedzieć, budowa, o cholera, bo zapomniałem. A, mamy stawiać te panele fotowoltaiczne i mamy stawiać chyba pizzerię czy coś tam.
Panele to i nam by się tak szczerze przydały, tylko drogie są strasznie. Ty, a tam nie ma jakiegoś tam, nie wiem, dodatku czy coś na te panele?
I tam chyba coś było.
Bo jakby biło, to ja bym chętnie wziął.
Chyba, że jak, chyba dofinansowanie jest, że za połowę funduje państwo.
Połowę. Nie, bo tak szczerze, już nie na ten dom, ale na przykład na tą może oborę? Nie no, na oborę to nie, bo się może spalić te.
Dobra, starczy, bo pełno.
Dobra, to chodź.
60 przeciąg.
Teraz chodź, pomóż mi taki stół układać, rozumiesz? Tak o tutaj, o, co nie kładź, pokłaść.
No czekaj, bo 60 przeważyło. Ci. Przodu za mało naładowane.
Doładuj na przód. A ja w tym czasie o tutaj. Jeśli coś się tam nie zmieści, to jak mówię, tutaj dawaj na ten taki tutaj stół.
O kurde.
Nie pchaj na siłę, jak się nie mieści, to się kiedy przyjedzie, to się zabierze resztę. Jeszcze.
Ty tam masz obciążniki z przodu, znaczy z tyłu. Z tyłu do ciążników. By się obciążniki, no byś zamontował kiedy.
Z tyłu to nie mam. Chciałem, ale tak szczerze mi tak z jednej strony niepotrzebne, no bo żebym jeszcze tura miał. No to jeszcze wiesz, jakoś, jakoś. Kurde, ale się idealnie ułożyło. No już kroimy.
Dobra, więcej nie wejdzie. Musisz z tym jechać.
Dobra. No to... Czekaj, to chodź tutaj, o, pomożesz mi. Ja tu będę te pnie... No będę ten, tu układaj w stosik taki.
Ty czekaj.
O panie, ty, ja coś tu... Dlaczego mi się zawsze te drzewa nad czymś wieszają? Co jest? Ty, bo są krzaki w tym ci wylądowały.
Gdzie?
Już teraz to nie wiem. No nie, no nie gadaj. Noż ja
Co jest? W końcu jakaś nocy akcja, nara.
Ty, to może ja z tobą podjadę. Czekaj, no ja się przejdę. <laughs> Przez pola jedzie.
Dobra, tam ważniejsze ci jest życie.
Tam wiesz, dla ciebie może i życie, a dla tego rolnika to... A wiesz?
Nic tam do siana nie miał.
Dobra.
Co mamy? Czekaj, patrzę, wypadek. Dobra, jedziemy tym pierwszym. Bo on ma tu sprzęt do wypadku.
Dobra.
Wiesz gdzie?
Nie, no to ty kieruj.
Czekaj, poczekaj, daj mi z przodu usiąść. Chcę z przodu obok ciebie siedzieć.
A to ty kierujesz.
Tylko nic nie widzę. Przyświeć mi. Czekaj.
Dawaj, dawaj, no czas.
Proszę.
Mów gdzie.
Włącz sygnały syreny.
Dobra, czekaj, tak, tak. Tutaj.
998 do OSP Kolonia. Zgłaszam wyjazd 21 do wypadku na przy PGR-ach. Linia.
Ale jazda, widzowie.
W końcu jakaś w nocy akcja, ty.
No, szkoda, że młodego nie ma. A młody tak chciał nocną akcję. Ciu, o kurde.
Ty tu w lewo, o, stoję już. Blokuj, blokuj tam z tamtej strony pas.
No czekaj.
I awaryjne włącz, żeby widzieli. I syrenę wyłącz.
Czekaj, tak.
No ja rozłożę światło.
Koguty też. Dobra, co my mamy?
Czekaj, czekaj, rób powoli na razie wszystko, powoli.
Okej, okej, dobra. Mężczyzna. O mój Boże, on musiał w te drzewo może i się odbił trochę. Dobra. To ty ten. Co tu się stało, mój Boże, jak wgięło tutaj. Miał chyba słabą poduszkę amortyzującą. Szybko. Kurde. Ja znika tutaj przez to tą. Aha, to ja nie wiem, czy ja tą misję będę mógł robić.
Czemu? No z kloru spróbuj.
No właśnie, ja tylko mam siekierę.
Nie, no czekaj, zaraz zrobię. Tylko rozłożę światła.
Coś tu niby wziąłem, ale w sumie to nie wziąłem, tak szczerze. Weź spróbuj, to ja później...
Czekaj.
No bo... Ty, bo ja wiem dlaczego. Czekaj, nic nie rób.
O teraz.
Ja teraz będę mógł, pa. No nie, dalej nie mogę. No ty musisz tutaj zrobić. O, nie mam, dobra. Teraz nagle mam. Dobra. Czekaj.
Czekaj, gdzie tu ciąć?
Mogę? Odsuń się. Dobra.
Tnij, ja deskę przygotuję.
Dobra.
Jeszcze gdzieś. Trzeba cały dach uciąć.
Cały dach? Te drzwi trzeba wszystkie. Chyba.
No.
Możesz tam te drzwi?
Nie mogę złapać. O tak. Tak ciężko złapać to.
O, czekaj, czekaj. O, kurde, prawie było. O, dobra.
Dobra.
Dobra. Uwaga. Jezu. Nie mogę ciąć. Help me. Ej, to da się jakoś obracać?
Ale to tyle?
Bo tego się nie da obracać, nie?
Nie.
O, teraz, o, tutaj mogę nagle. Gdzie ty teraz tniesz? Słuchaj po prostu.
Tu ciąłem. Czekaj. Weź te drzwi gdzieś odsuń.
Nie ma czasu. Dawaj, dawaj. Tnę tutaj. Dobra.
Ja go wyjmę, czekaj. Większą krzepę.
Wyjmę go. Dobra. Pakujemy się.
Weź pozapinaj, ja złożę te światełka.
Ja biorę, czekaj, odłożę że wszystko tutaj na bok, żeby ruch mógł się uwolnić. Ale w sumie ten dach to ja wezmę. Te drzwi też do Poloneza się wsadzi.
<laughs>
Most i tak nie są potrzebne, a w Polonezie wiesz, jak one będą pięknie wyglądać?
Czekaj, bo niepotrzebnie to się zaczepiłeś.
Może...
Za szybko zaczepiłeś to.
Nie, czekaj, bo on mi dach chyba urwie. Czekaj, biorę dach.
Więc żadnego dachu to ja nie mam.
Dobra, już. Teraz czekaj, ja się spakuję.
To zapinaj tam te.
Nie! Ukradł mi dach! A to miało być dla Poloneza. Znów coś? Kurde, czekaj. Tu trzeba
Nie, już nic. Przypadkowo się wyłączy.
Nie, bo mnie... Dobra.
Siadasz?
Dobra, widzowie, my kończymy dzisiejszy odcinek, więc do następnego, cześć!